Cześć, siemanko, z tej strony Krzysiek, GrBaryłki. Pierwszy vlog na tym gospodarstwie, naszym gospodarstwie rodzinnym. Będziemy wywalać obornik od byczków. Duży boks, tam jest mały boks. Tutaj mam roczniaczki. Tu już dwulatki. Najpierw dajemy śródkę, żeby byczki przeszły w tą stronę. Przegrodzimy na pół, wywalimy tamtą część. Później przegonimy na drugą stronę, pościelimy. A te byczki trzeba będzie przegonić na połówkę później tutaj. Oborniczek wywalamy co półtora miesiąca, dwa miesiące. Jakoś tak. Różnie to bywa, zależy jak z wilgotnością. Co, spinamy zestaw. Ale jaki zestaw? Dwie renie. Czarna idzie do przyczepki. C R S-em wyrzucamy, ładujemy. Ogólnie powierzchnia gospodarstwa liczy pięćdziesiąt hektarów, w tym jakieś tam piętnaście dzierżaw.
Chyba nie było takiego takiego trafić, nusił tego w myślach. Wszyscy znamy, wszyscy lubimy.
Obsada bydła na chwilę.
Piątki. Wszystko jest fajniejsze. Wiecie, co się dzieje dzisiaj w sześć trzynastce?
Na teraz mamy jakieś sto trzydzieści sztuk, dwadzieścia wycieleń już w tym roku.
czterdzieści tysięcy złotych. Jak wybierzecie safe, to co najmniej tyle wygraliście.
Nawet połowy jeszcze nie ma, bo jest pięćdziesiąt trzy chyba zacielone.
czterdzieści tysięcy albo więcej. Może się trafić siedemdziesiąt tysięcy albo pół miliona. Warto przysłać mi pod numer siedem dwa pięć dwa.
No i gospodarzymy.
Andrzej wysłał swoje imię wczoraj.
Powoli się coś robi
Też nie żałuje, też mu się pięknie trafiło. Mamy dla ciebie. Uwaga, uwaga. trzydzieści tysięcy złotych.
i trzeba coś robić.
siedem dwa pięć dwa.
Najważniejsze, żeby się rozwijać,
Myślę, że jest
bo rolnik, który stoi w miejscu, się cofa. Świat idzie do przodu.
Mój kiper. Wiem, nie pasuje do tego ciągnika, ale mam taki i takim robię.
dwa tysiące siedemnastego
Kiedyś może będzie większy, albo pospawamy sami, bo na to też jest plan. Mamy oś, kupić materiał.
medialnym za dziewięć złotych, czyli
Ojciec spawacz, to coś na pewno wymużdżymy. O kurczę, nie pasuje mi na zaczep.
Stół z rozpokładanymi, stół z rozpoz... stół z
To co, ja spinam i zobaczymy się później. Przeganiamy byczki. O, jeszcze wygięte. Cześć, półmłotek. Sytuacja z bramą wyprostowana dosłownie. Co, ładujemy?
Areska ma moc sto dwadzieścia pięć koni. sześćset trzydzieści R X oznaczenie. C R S dziewięćdziesiąt pięć X, osiemdziesiąt pięć koni, jako ciągnik pomocniczy bardzo fajny. Mimo że rewers jest mechaniczny, to bardzo przyjemnie się nim jeździ. No Areska już wiadomo, elektrohydraulika. I tak można powiedzieć, że to mój ciągnik, C R S to ojca. Jeszcze mamy trzy P, ale trzy P głównie chodzi przy żywieniu zwierząt, przy bydle. Przywozimy nim belę, tam do obory wjeżdża, fajnie pasuje nawet. No te już są za duże niestety. Może kiedyś się wybuduje większą oborę. Paszowóz. I te sprawy. No jak na razie, no nie myślimy o tym, bo wiadomo, nie na wszystko jest. Nigdy nie nagrywałem vlogów i jakoś tak też przed kamerą zawsze, zawsze jakaś taka nieśmiałość. Nie wiem, nie wiem co to za kwestia, kwestia wstydu, kwestia nie wiem czego. Ale tak wczoraj wieczorem sobie leżę, myślę, będę wywalał obornik. Oglądałem tyle tych vlogów na YouTubie, tam Brączka, czy Mafia Solec, czy Kazika, czy Kule. Nawet Robert Wilkowski ostatnio coś tam z obornika. Fajne ładowareczki, ta New Hollanda fajna. I myślę, że spróbuję. Akurat fajna akcja, obornik. Nie wiem jak u innych, ale ja to lubię. Niby śmierdząca sprawa, no ale jakoś tak. Jeszcze jesienią zakupiliśmy nowy nabytek, nowy używany rozrzutnik na dużych kołach. Miro Heilong jedenaście ton do Areski. Na stronie GrBaryłki na Facebooku na pewno go znajdziecie. Zestaw Aresa z Mirasem, tak go nazywam. No i postanowiłem, że spróbuję. No i próbuję. Na razie, no jakoś idzie.
Nie wiem, czy mam dobrze kamerę ustawioną. Jeszcze jedną wrzuciłem. Będzie chyba drzwi podeprzeć, bo już mi przeszkadzają. Obornik woziłem na pole. Gdzieś tam. Za te drzewka. Zastawek. Daleko nie jest, jakieś dwieście trzysta metrów. Piszczący fotel na pewno w Aresie, więc może trochę przeszkadzać. Ale mogłem jeszcze jedną rzucić. Mój zapas słomy nie starczy na pewno, będę szukał gdzieś w okolicy. No spaszał trochę inaczej na pewno zostanie. Ale lepiej, żeby zostało, niż miało zabraknąć. Nie wiem w ogóle, jak dźwięk w tym GoPro. Myślę, że będzie mnie słychać. Nie wiem, później zobaczę.
Takie dziwne trochę, bo człowiek gada sam do siebie. No w sumie to mówię do was, tak? W tej chwili to mówię sam do siebie. Jak się podoba, to oczywiście łapki w górę. Jeśli nie, to też łapki w górę. Robię to pierwszy raz, więc proszę o wyrozumiałość. Z taką gadką to można do pogody. No i tak to mniej więcej wygląda wywalanie obornika od byków u nas. Myślałem, żeby rozwalać go na pole, ale jednak jestem tego zdania, że obornik na łąki, bo wszystko mamy zielone, zero ornego, że obornik na łąki to jednak jesienią, ze względu na to, że z wiosny on po prostu będzie się ciągnęło wszystko później z zakosiarką, z grabiarką będzie wyciągać i będzie to w belach. Dwa razy pod rząd tak zrobiłem, że z wiosny woziłem. Później dużo syfu jest w belach, krowy tego nie jedzą, sprzątanie, drapanie tego. No po prostu niekomfortowe to jest. A z jesieni on się tak fajnie przeparzy. Tylko później oponami się przeciągnie. Tutaj trzy P. Się oponami przeciągnie i, i spokój, jest fajnie rozłożony. Widziałem, że co niektórzy już z nawozami polecieli na łąki. No u nas to jeszcze jest niemożliwe, jest śnieg. To jest okolica Giżycka. Okolica Giżycka, no mamy śnieg jeszcze. Jeszcze nic tu nie ruszyło, nawet na rzepaki nie wyjechali, na zboża nic, zero. Wszystko u nas później. No a taki mamy klimat, nic nie zrobimy. Dobra, ładujemy drugą. Idziemy do starej obory po jakieś widły. Dłużycówka do bel. W rząd sto dwadzieścia, takich z Metalfacha. siedem wchodzi. Przerabiamy hamulce na olejowe, bo była pneumatyka, oś od D czterdzieści siedem. W całości robiona sama od, od podstaw.
Ojciec konstruktor, spawacz, za czasów P G R-u mechanik. Miał wizję, chęci, dużo elektrod, materiał to pospawał. I bardzo dobrze się spisuje. Nic nie pęka, nic nie strzela. Kupiłem osie tirowskie, znaczy od samochodów ciężarowych, to siedemnaście i pół cala. Były balonówki, ale na dłuższą trasę nie zdawały egzaminu z... no ze względu na to, że balonówka to jest na małe prędkości, a reska już czterdzieści leci, to opona się grzeje i strzela. I zaczęło mnie to denerwować. Kupiłem sześć kół ciężarowych i nie ma już problemu. Dwa lata. Dwa lata i zero awarii z kołami. Trochę kosztują, bo to cztery i pół stówy chyba za koło, ale naprawdę warto. Nie ma później problemów, że stoisz gdzieś w trasie i z liwarkiem pełno, pełna laweta bel. Podnosisz się, nie? A były takie sytuacje strasznie niekomfortowe. Kiedyś leciałem do kolegi z belami. Daleko, to prawie pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, za Giżycko. Ja mam do Giżycka trzydzieści pięć. I to aż za Giżycko ode mnie. Leciałem i na drodze krajowej, bardzo ruchliwej. I to jeszcze na zakręcie strzeliło mi koło. Podjechałem z pięćdziesiąt metrów, tak żeby zjechać na pobocze, żeby to wszystko się wyprostowało, no wiadomo, długość. I felga zawinęła się na bęben hamujący. Chyba z trzy godziny się mocowaliśmy, żeby tą felgę odgiąć. Dobrze, że felga była kupowana nowa, ale taki papier, że szok. Jeśli to by była jakaś taka z tych starych przyczep balonówka, znaczy felga od balonówki, to nie wiem, czy byśmy to młotkiem i przecinakiem wyprostowali. Myślę, żeby nie szło. A ta felga to była taki wiór. Też gdzieś jest zdjęcie na stronie GrBaryłki na Facebooku, jak ta felga jest skiereszowana. Dobra, lecę z drugim transportem. Połówkę mamy wywaloną. Ojciec wstawia słomę. Słoma z rajgrasu.
Biorę się za wywalanie reszty obornika. Pewnie nie starczy mi baterii już. Widzę, że jest bardzo mało. Nie chcę, żeby to się urwało jak hejnał. Więc kończymy vloga. Piszcie w komentarzach, czy się podobało, czy nie, czy chcecie więcej. Łapki w górę, łapki w dół. Zapraszam na fanpage na Facebooku GrBaryłki. Tam znajdziecie zdjęcia, no, takie aktualności z naszego gospodarstwa, co robimy, co działamy, co tworzymy, co budujemy. Tymczasem no ja uciekam. Trzymajcie się, na razie.